Najlepszym sposobem na zaparowaną szybę jest włączenie klimatyzacji. Właściwie w większości nowych samochodów mamy klimatyzację i ten problem prawie nie występuje. Gorzej, jeśli klimatyzacja jest wyłączona, to wtedy właśnie w nowych samochodach szyba paruje szczególnie szybko. Natomiast jeśli nie mamy klimatyzacji, no to wtedy mamy większy problem. Klimatyzację warto włączać nawet jak jest bardzo zimno, bardzo zimno, minus 5, minus 6 stopni, bo jeśli będzie jeszcze zimniej, to klimatyzacja się po prostu nie włączy. Natomiast bardzo ważne, żeby używać jej zawsze, kiedy jest to możliwe, ponieważ ona w ten sposób się konserwuje. Jeśli przez 2-3 miesiące jesieni i zimy nie będziemy używać klimy, ona po prostu wiosną może nie odpalić i wówczas jej naprawa będzie kosztowała co najmniej kilkaset złotych. Także mamy dwie korzyści. Po pierwsze, nie parują szyby, a po drugie, klimatyzacja dobrze się konserwuje. W każdym razie nie każdy ma klimę, ale każdy może mieć preparat antyroszeniowy, który w jakimś stopniu, jeśli oczywiście samochód jest sprawny, jeśli do środka nie leje się woda, on pomoże nam pozbyć się pary z szyb. Ważne jest, aby przed naniesieniem takiego preparatu antyroszeniowego szybę dokładnie umyć zwykłym płynem do mycia szyb i dokładnie ją wysuszyć. No, niektóre przynajmniej takie preparaty mają to do siebie, że tę widoczność nieco ograniczają, one pozostawiają taką warstwę, która czasem może być widoczna, jeśli jedziemy pod światło. Tym niemniej mamy gwarancję, że jeśli w aucie nie jest zbyt dużo wody, no to para nie będzie się osadzać na szybach. Jeśli dalej mamy problem z parowaniem szyb, no to trzeba sprawdzić, co się dzieje. Spróbujmy usunąć liście spod maski, spod kratek wentylacyjnych, które lubią się gromadzić, a wraz z nimi woda, wilgoć, która trafia potem do wnętrza. Jeśli to nie pomogło, prawdopodobnie ciągle do auta dostaje się woda, być może przez niesprawny układ wentylacyjny. Niestety w takiej sytuacji powinniśmy odwiedzić serwis.